Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
12 maja 2023, 19:38. Nieprzyjemny zapach wewnątrz samochodu może być nieprzyjemny i często jest spowodowany pewnymi błędami w konserwacji i pielęgnacji pojazdu. Oto 5 typowych błędów, które mogą powodować nieprzyjemny zapach w samochodzie. 1. Zaniedbanie czyszczenia. Brak regularnego czyszczenia wnętrza samochodu jest częstym błędem. Rozlane płyny, resztki jedzenia, brud i inne zanieczyszczenia mogą z czasem gromadzić się i powodować nieprzyjemny zapach. Ważne jest, aby regularnie odkurzać i czyścić wnętrze samochodu, zwracając uwagę na dywany, tapicerkę i trudno dostępne miejsca. 2. Zanieczyszczony filtr powietrza. Kabinowy filtr powietrza zatrzymuje cząsteczki kurzu, pyłki i inne zanieczyszczenia, które mogą powodować nieprzyjemne zapachy. Jeśli filtr nie będzie regularnie wymieniany lub czyszczony, może się zatkać i emitować nieprzyjemne zapachy do wnętrza pojazdu. Zaleca się przestrzeganie instrukcji producenta i wymianę filtra powietrza zgodnie z zalecanym okresem. 3. Zanieczyszczony układ wentylacji. System wentylacji samochodu może gromadzić brud i wilgoć, tworząc środowisko sprzyjające rozwojowi bakterii i pleśni. Może to prowadzić do nieprzyjemnych zapachów przy każdym włączeniu klimatyzacji lub ogrzewania. Regularne czyszczenie i dezynfekcja systemu wentylacji może pomóc wyeliminować nieprzyjemne zapachy. 4. Rozlane płyny i plamy na siedzeniach. Rozlanie płynów, takich jak kawa, napoje bezalkoholowe lub inne jedzenie na siedzenia może powodować nieprzyjemne zapachy, jeśli nie są one odpowiednio czyszczone. Płyny mogą wsiąkać w tapicerkę i z czasem generować nieprzyjemne zapachy. Ważne jest, aby natychmiast usuwać wszelkie rozlane płyny i używać odpowiednich środków czyszczących do usuwania plam i nieprzyjemnych zapachów. 5. Problemy z układem wydechowym. Jeśli z układu wydechowego wydobywa się zapach benzyny lub dym, może to oznaczać problem z układem wydechowym. Nieszczelne lub uszkodzone elementy mogą generować silne zapachy i powinny zostać sprawdzone i naprawione przez profesjonalistę. Może Cię zainteresować.